Patrzysz na swoją inteligentną kamerę bezpieczeństwa lub router. Myślisz, że cię chroni lub łączy, ale może to być cichy żołnierz w ogromnej cyfrowej armii, czekający na rozkaz do ataku. To jest botnet I O T, a najsłynniejszy z nich nazywał się Mirai. Oto jak działał. Złośliwe oprogramowanie Mirai nieustannie skanowało cały internet w poszukiwaniu milionów niezabezpieczonych urządzeń internetu rzeczy I O T, kamer internetowych, inteligentnych głośników, routerów. Nie używało skomplikowanego haka, po prostu zgadywało fabryczne, domyślne nazwy użytkownika i hasła, takie jak admin i password, których miliony ludzi nigdy nie zmieniają. Gdy już dostało się do środka, zniewalało urządzenie, zmuszając je do dołączenia do botnetu, sieci porwanych maszyn. Urządzenie nadal działało normalnie, więc nigdy byś się nie dowiedział, że zostało przejęte. Następnie, na rozkaz jednej osoby, cała ta armia milionów urządzeń otrzymywała polecenie wysłania potoku ruchu na jeden cel, dużą stronę internetową, serwer gier, a nawet infrastrukturę internetową całego kraju. To jest atak DDoS, Distributed Denial of Service, i jest na tyle potężny, by wyłączyć z sieci ogromne części internetu. Ten atak nie kradnie twoich danych, kradnie moc twojego urządzenia i zamienia je w broń w wojnie, o której nawet nie wiesz, że się toczy. To prowadzi do fundamentalnego pytania o nasz połączony świat. Jaka jest nasza odpowiedzialność, skoro tanie i wygodne urządzenia, które kupujemy, mogą być używane do atakowania innych?